Obecnie protest zatrzymał się na Żoliborzu, ponieważ tłum chciał podejść pod dom Jarosława Kaczyńskiego, ale wszystko jest obstawione przez policję, przez białe kaski. Natomiast ja chciałam powiedzieć parę słów odnośnie tych komentarzy, które się pojawiły na PLW z transmisji na żywo, odnośnie flag, które były, bo tutaj były przeróżne flagi strajku przedsiębiorców i jakaś flaga anarchii i też flaga, no oczywiście strajku kobiet. Kochani, tą wolność my sobie musimy wywalczyć, bo nikt jej nam na tacy nie poda, więc jeżeli uważasz inaczej, nie zgadzasz się z tym czy z tamtym, to zrób swoją flagę, napisz to hasło, które jest twoim przewodnim hasłem i przyjdź tutaj i protestuj razem z ludźmi, którzy tutaj przyjechali, bo nie zgadzają się na to, co robi władza, co robi rząd. Także tyle, bo fajnie jest siedzieć sobie na kanapie i krytykować, że kto tutaj był i co się tutaj pojawiało, ale tak naprawdę to tutaj są ludzie, którzy już się przebudzili, już chcą, już wiedzą, czego chcą. I wygrają te hasła, ta ideologia, z którymi się większość tutaj ludzi będzie zgadzać. Także no po prostu, jeśli się nie zgadzasz z tym czy z tamtym, to przyjdź z tym hasłem, które wyraża ciebie, twoje wnętrze, które będzie świadczyło o tym, że ty też pragniesz wolności i wiesz, w jaki sposób miałaby wyglądać. To tyle z Warszawy. Pozdrawiam. Marlena, cześć.